Black Friday tuż, tuż za rogiem, a my ruszamy z serią Twój S M S-owy Masterplan na Black Friday. Na start gruntowne porządki w bazie kontaktów. Bez tego nie ma co marzyć o rekordach sprzedaży. Po pierwsze, usuń błędne lub nieaktywne numery za pomocą funkcji H L R. Sprawdź aktualność zgód marketingowych i porównaj listy odbiorców między systemami, na przykład S M S A P I, a C R M czy Marketing Automation. To pozwoli Ci sprawdzić potencjał kampanii S M S na Black Friday. Po drugie, zweryfikuj brakujące parametry, takie jak imię, data urodzin czy ulubiona kategoria produktowa. Dodatkowo upewnij się, że Twoje segmenty odbiorców są aktualne i warto z nich korzystać w nadchodzących kampaniach. Dzięki porządkom w bazie odbiorców Twoje wiadomości trafią tylko do osób naprawdę zainteresowanych, a Ty obniżysz koszty wysyłki i zwiększysz C T R. Pamiętaj, czysta baza to fundament sprzedażowego sukcesu na Black Friday i nie tylko. Po więcej tipów związanych z Black Friday zapraszam do kolejnego odcinka.